Cześć kochani, witajcie, witam Was serdecznie, bardzo, bardzo gorąco. Woman in Love, kobiety w miłości. Ten utwór zainspirował mnie właśnie do tego przesłania. Przesłania od wyroczni mocy bogiń. Początek i koniec, koniec i początek jakiejś drogi, twojej drogi, mojej drogi, każdego. Koniec i początek. Woman in Love. Zobaczymy sobie, co nam te boginie chcą powiedzieć, co tu będzie ważne, istotne. Jako pierwsza karta, co powinnaś, powinieneś wiedzieć. Jako druga karta, co powinnaś, powinieneś zrobić. I jako trzecia karta, co otrzymasz w zamian. A więc zobaczmy. Początek i koniec, koniec i początek. Mamy boginię pomyślności. Co powinnaś wiedzieć? Co powinieneś wiedzieć? Bogini pomyślności. Ona przynosi pomyślność. Ona mówi, że powinieneś wiedzieć, że wszystkie osiągnięcia, wszystkie cele, mądrość, bogactwa to czas darów obfitości wokół ciebie, który się znajduje. Ty może nawet tego nie widzisz, nie czujesz, ale tak jest. Tak? Tu chodzi właśnie o to, że te wszystkie osiągnięcia, te wszystkie cele, ta twoja mądrość, to jest bogactwo. To jest twoja obfitość. Możliwość, każdy ma możliwość odnieść jakiś sukces. Powinieneś to wiedzieć, że ty również. Pamiętaj też, by każdym swoim szczęściem, każdą swoją radością dzielić się z innym. Jeśli będziesz to robił, przyciągniesz cuda. Cuda niczym jak magnes przyciągają. A więc zatrzymaj się Uważnie i obserwuj. Otwórz się właśnie na to bogactwo swojej wyobraźni. To powinieneś wiedzieć, że ta pomyślność jest w tobie i wokół ciebie. Że masz się dzielić z innymi swoją radością, a wtedy przychodzą wspaniałe cuda, które pojawiają się w twoim życiu. Co zrobić? Co z tym zrobić? No? Bo skoro to masz, bo skoro to, może tego nie widzisz, ale czas byś to zauważył po prostu. Tą pomyślność, te osiągnięcia, bo już to trzeba spojrzeć wstecz, co się zakończyło, ile, na jakim etapie jesteś, nie? Do czego doszedłeś, tak? Ile już przeżyłeś, jaki ciężar nosiłeś, a teraz na jakiej jesteś, w jakim punkcie jesteś. Co z tym zrobić? Mamy Kali, wyzwolenie. Co z tym zrobić? Moi kochani, to jest jakby wstąpił do ciebie pewien taki proces przemiany. Co z tym zrobić? Przede wszystkim ta przemiana dotyczy, byś to ty właśnie był szczery wobec siebie. Bo jest to proces wspaniałej przemiany. Zmierz się z aspektami twego życia, które skrywasz w cieniu. Trzymasz się tych struktur, które dawno przestały się sprawdzać. Nie? I tak naprawdę być może one nie pozwalają ci stać się tym, czym chcesz. Nie możesz ciągle być w uczuciu ofiarą i oczekiwać, że odniesiesz sukces w życiu. Piękno i odwaga to chęć zrzucenia takiej kajdan z przeszłości. Po co? No, żeby stać się kimś innym. A więc bądź taki, jaki jesteś. Nie pozwól, aby oceny innych miały wpływ na ciebie. Żal i złość będą gotować się w tobie, dopóki nie wybuchną.
Nikt nic nie zyska, kiedy na świat wyleje się tyle bólu. A więc podnieś głowę i powiedz, nie jestem sam. To musi znaleźć ujście. To będzie nowy sposób pokonania przeszłości. To takie pozostawianie właśnie tego, co było trudne, co było bolące i tak dalej. To trzeba zrobić. Wyzwolić ten ból z siebie. I co otrzymasz w zamian? Piękne objawienie. Zobaczcie, co ona tu ma. Jak energia płynie. Wow, coś się tu objawia. I to piękne, że aż niesamowite. Zobaczcie, to jest takie jakiś czar na jej dłoni. Piękne kolory. I co tutaj dostaniesz w zamian? Objawienie, które będzie jak przebłysk cudownego lśnienia. To będzie jasność, dzięki której wiesz, że jesteś na właściwej ścieżce, na właściwej drodze. Tutaj dochodzi do przemiany i otrzymujesz niezwykły dar. To pomyślny czas. To zmiana kursu. A więc poddaj się temu procesowi, bo tak naprawdę jesteś w stanie to wszystko zrobić. Przede wszystkim przeszłość, zamknąć za sobą przeszłość, tak? Zauważyć, ile masz piękna, ile masz wokół siebie darów. Zostawić przeszłość, a wtedy to objawienie przychodzi i odnosisz piękny sukces. Poddaj się temu. Wiesz, że możesz to zrobić. I to wtedy, no, taka przemiana. Przemiana, która daje ci piękny dar. To jest dar. To jest dar, który otrzymujesz, który poczujesz, że idziesz w dobrym kierunku. Ale to trzeba zrobić. <laughs> Słuchajcie, no, odkryjesz coś. Ja ci tego życzę. Buziaki. Pa, pa.